No witam, witam panowie, z tej strony Tiger. Ogólnie chciałem wam puścić taki poradnik, bo nie każdy wie, nie każdy ogólnie robi tego, co ja robię, czyli poradnik, jak mieć w dupie ci trolli gimbusy, co się podkłada jako niby hejterzy. Po pierwsze, zlewać ich. Dwa, nie odpowiada na głupie jakieś filmiki ich, na głupie posty. 3. Mieć ich w dupie, bo jak zaczniecie z nimi ten, to oni mają z tego radochę i robią, popędzają to dalej. 4. Jak przestaniecie o nich gadać, robić filmiki odpowiadające w kierunku do nich, im się to znudzi. I następne te, nie zwracać uwagi na nich, niech oni robią co chcą, my mamy swój świat, jak się mówi. Ogólnie. I nie ma czego się bać ich. Bo te hejty, co tam niby robią, to nie są hejty, tylko to taki pierdolone przeproszenie. Ale jest, przez to są plusy, są minusy. Plus to, że was reklamują, czyli nas reklamują. A minus to, że oni wkręcają was w różne beki, wy się panowie dajecie wkręcać i tak kółko się zamyka. Oni was mają w garści i nie wiecie co zrobić. Nie ma czego się bać ich, bo oni nic nie zrobią, oni tylko potrafią niby hejtować, bo to nie hejt, tylko bzdury. Wy się boicie. Ogólnie boicie się postawić im się. Tak jak ja. Ja się postawiłem, mam to w dupie i robię filmiki. A wy jak ktoś się postawi, to wy już uciekacie z internetu, już nie chcecie współpracować z nami, bo już was te trolle, gimbusy was hejtują. Trzeba mieć ich w dupie, przeproszenie, a nie, bo ja jakbym się martwił, to bym zamknął już kanał, stronę i bym nie robił. A non stop coś robię. Czyli mam ich w dupie, przeproszenie. Wy, panowie, musicie mieć mocną wolę jak ja. I mieć to koło dupy, co oni robią. Jak wam to przeszkadza, wystarczy, że was tam hejtują, nie hejtują, czy tam piszą o was, wystarczy ich stronę ich banować i zanikają, znikają z sieci. Wiadomo, że się wytwarzają nowe jakieś strony, ale to jak wam przeszkadza, to banujecie, banujecie i tak właśnie niszczycie ich takim sposobem.
A wy, panowie, zwróciłem uwagę, że się boicie cholernie i uciekacie, później jesteście podzieleni na pół. Trochę za nami, trochę za tamtymi. No sorry, no prawdziwy fan zawsze będzie za nami, a nie za trolle gimbusami. Ale wy się boicie ich. Boicie się strasznie, nie wiem czego. Nie wiem, ja czego mam się ja bać? Powiedzcie. Powiedzcie sami, czego ja mam się ich bać? To, że oni tam pierdolą, to niech sobie pierdolą. Oni mają swój świat, swoje zabawki, jak się mówi. I mam to koło dupy. Może na początku mnie to przeszkadzało, ale się nauczyłem to, żeby zlewać na nich zimnym oczem. A dwa, te trolle gimbusy nie lubię, jak ktoś ich komentuje. Oni się złoszczą i robią na przekór, żeby tą osobę zniszczyć. Po prostu oni się boją całej prawdy o sobie. Dlatego wy jako fanowie strasznie się boicie ich, jak komentujecie w sprawie o nich, że po prostu już nie wiecie, co zrobić. No wiem, że ich to boli, ich to wystrasza komentarze, że oni są tacy, tacy, tacy. No ale trzeba postawić wreszcie. Kto tu rządzi? Wy rządzicie, a nie te trolle gimbusy, którzy, nie wiem, robią z was śmiecią. Was wkręcają w ogóle w jakieś bzdury, które wzięte z dupy, przeproszeniem, a wy się, panowie, wkręcacie. Zamiast podejść to na poważnie, to wy się wkręcacie. No i wychodzi, kółko się zamyka. Ta, no nie ma co się oszukiwać, panowie, no po prostu się wy wkręcacie się w ich zabawę od tego zacznę. Boicie się. Zamiast się postawić raz a porządnie, sorry, ale wypadł mi stąd, trollu, gimbusie, czy tam inaczej można nazwać, bo ja tu rządzę i trzeba im postawić się, a nie pękać, mięczeć, być takim mięczakiem i być za nich, bo się boicie. Trzeba pokazać swoją twarz i swoje jajo. To jest bardzo ważne. Pozdrawiam.